Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Game Troll T V. Dzisiaj, jak sami widzicie, nieco inny krajobraz, dokładnie taki bardziej leśny. Dlaczego? Ponieważ wreszcie jestem na urlopie i z tego powodu się bardzo cieszę. Wy to oglądacie w poniedziałek, tak więc na urlopie jestem już od <sighs> trzech dni. Rewelacja, absolutnie fantastycznie. Polecam każdemu. No, tak więc mam urlop i na tym urlopie postanowiłem popełnić film pod tytułem e, Początki trolla, właśnie w formie takiego zwykłego, prostego gadulstwa porannego trolla, które bardzo się cieszę, bardzo Wam się ta seria podoba. Tak więc dobra, wchodzimy już bardziej w las. Tak, znając moje szczęście, pewnie z paroma kleszczami wrócę, ale dobra, nieważne. Dobra, no to przydzieramy się, wchodzimy. Kurde, kiedyś to się łatwiej wchodziło do tego lasu. Dobra, jesteśmy w lesie, za chwilę wyjdziemy sobie na ścieżkę. To generalnie miejsce jest bardzo e, też i przyjemne, ponieważ tutaj kręciłem pewien odcinek, może do tego miejsca dzisiaj dojdziemy. Ale dobra, po pierwsze, żeby zebrać ten cały chaos, po pierwsze e, rocznica trolla. Za chwilę sobie o niej pogadamy. Po drugie, e, troszkę słabsza jakość jest tego materiału, z prostego powodu, ponieważ tutaj internet jest <laughs> naprawdę totalnym luksusem, e, <laughs> więc musiałem obniżyć e, jakość bardzo <laughs> mocno, żeby to w ogóle weszło do internetu. Kiedyś, kiedyś wpuszczałem tutaj taki odcinek e, bardziej rozbudowany, no to zajęło mi to naprawdę epicką e, liczbę godzin, żeby on w ogóle wlazł. On miał chyba dziesięć piętnaście gigabajtów, ten będzie miał pewnie jakieś czterysta pięćset mega, a i tak się będzie wpuszczał, e, nie wiem, pewnie parę godzin. No ale dobra, mam nadzieję, że jak mi wszystko oblazło na spodniach, dobra, nieważne. Okej, w takim razie, wiecie dlaczego jest taka jakość, wiecie dlaczego tutaj nagrywam, to teraz przejdźmy <laughs> do sumy, mianowicie do tego, jakie były początki trolla, ponieważ Wam to w poprzednim tygodniu nieco obiecałem, więc zaczynamy. Tak więc troll rozpoczął się działalność swoją w dwa tysiące dziesiątym roku, ósmego sierpnia, kiedy postanowiłem to wpuścić pierwszy materiał. I teraz dlaczego go postanowiłem wpuścić? Właściwie są dwie przyczyny. Pierwsza przyczyna to jest taka, że... O, wreszcie jakaś ścieżka. Sorry, tak dyszę, ale tak to jest, jak człowiek cały rok pracuje przy biurku i przy komputerze. No ale dobra. Wpuściłem go dlatego, że starałem się zapisywać jakoś tam swoje rozgrywki po to, żeby nie zapominać zasad. Tak, cholernie zapominam zasady do gier planszowych, ale nie przeszkadza mi to ich <laughs> popularyzować. I jak się już dobrze przeczytam, to oczywiście dobrze tłumaczyć. Tak więc to była pierwsza rzecz. Druga rzecz, dlaczego zacząłem to robić, to to, że kiedyś, kiedyś, kiedyś e, Prowadziłem sklep o nazwie game troll kropka p l i stwierdziłem, że to będzie bardzo fajne narzędzie promocji. Po sklepie dzisiaj absolutnie śladu żadnego już nie ma. Może tam niektórzy klienci tam pamiętają, jak coś tam u mnie zamawiali. Jeszcze miałem taką <laughs> rzecz, że zawoziłem każdemu grę bezpośrednio do domu, wiecie, tak super mega dbałem o klienta. A i tak po pewnym czasie zobaczyłem, że co z tego, że ja wożę, robię tanie te, te gry, jak ludzie i tak wolą kupić sobie na Rebelu czy coś, więc postanowiłem o likwidację <laughs> tego, tego sklepu, no ale kanał pozostał i rzeczywiście to była bardzo, bardzo dobra decyzja. No ale dobra, kanał rozwijał się jako tako. Pierwszą kamerę, nie pamiętam, bodajże chyba kupiłem za jakieś tam, nie wiem, czterysta, chyba niecałe złotych. To była taka słabsza kamera i jakość tych pierwszych filmików, zresztą sami możecie sobie zobaczyć, była dosyć słaba w ogóle. Miałem taki pomysł na pierwsze materiały, żeby nagrywać zawsze w innych miejscach. Właśnie ten pierwszy swój odcinek nagrałem w atomowej kwaterze dowodzenia niedaleko Warszawy. No i to był taki odcinek, w którym, nie wiem, tam pokazywałem jakieś tam gry, tak spokojnie, skromnie. Późniejszy materiał już jakoś nie za bardzo mogłem znaleźć fajne <laughs> miejsce, przynajmniej do tej gry, którą, którą miałem. No i stwierdziłem, że dobra, będę to robił jednak w domu. Takim pierwszym źródłem inspiracji to oczywiście dla mnie był Tom Vasel z kanału Dice Tower. No teraz już może mniej, ponieważ Tom poszedł troszkę w inną stronę niż ja, że tak powiem, chciałbym się rozwijać i chciałbym, żeby ten kanał poszedł. Ostatnio bodajże ktoś rzucił jakiś temat, że u proszę, że tutaj stroicie piórka w Geek and Sundry. Wow, fajnie, rewelacja. Wreszcie ktoś to zauważył. <laughs> Więc widać, troszeczkę jeszcze będziemy musieli nad tym, nad tym popracować. No ale dobra, co się działo dalej na kanale? No to mniej więcej chyba wiecie, tam na samym początku odkładałem na jakieś tam lepsze, lepsze kamery. Po, chyba po dwóch latach kupiłem drugą kamerę i strasznie się na nią zezłościłem, ponieważ jakoś niespecjalnie czytałem dokładnie parametry, tylko stwierdziłem, zobaczyłem, że jest Full H D, na pewno jest, jest lepsza od tej, której miałem. Nie. Tak jednak nie było. Oświetlenie też było dosyć słabe, jeszcze nie za bardzo wiedziałem, jak to wszystko doświetlać. Jednym słowem klapa, ale generalnie ktoś tam zauważył, że o proszę, materiały są w nieco lepszej jakości. Nieco mnie jakoś niespecjalnie satysfakcjonowało. Dalej takim dużym kopem do rozwoju kanału było pojawienie się, no tutaj bezapelacyjnie, bez dwóch, bez dwóch zdań, chłopaków, czyli Carlosa i Marka, którzy zostali zaproszeni przeze mnie do pierwszego takiego materiału. My żeśmy się poznali na takim evencie, który organizuję w Warszawie. Zresztą w sumie jedno z większych, jedno z większych takich eventów w Warszawie się robi. Bardzo, bardzo mocno się z tego powodu cieszę. Ostatnio było, kurczę, ponad tysiąc osób na, na kostce, co czyni ją drugim eventem po planszówkach narodowym w Warszawie. Ale dobra, o chłopakach miałem mówić. Carlos i Marek pojawili się w pierwszym materiale i ten materiał nosił tytuł najbardziej, dziesięć najbardziej przereklamowanych gier. Dzisiaj on ma chyba prawie pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń, co też mnie również bardzo, bardzo mocno cieszy.
No i chłopaki bardzo fajnie zatrybili. Na samym początku mieliśmy kręcić tylko materiały właśnie takie wspólne, ale po pewnym czasie chłopaki też chcieli nakręcić recenzję. No to pojawiły się jakieś tam kamery, czy tam pożyczone, czy nie pożyczone, ale generalnie były. Później zrobiliśmy, nie wiem, pierwszą zbiórkę, zebraliśmy na kolejną kamerę, no i tych zbiórek bodajże było trzy i rzeczywiście tego sprzętu mamy, mamy coraz więcej. No, więc pojawili się Marek z Carlosem, no i rzeczywiście kanał, kanał się rozwijał, ale takim ekstremalnym kopem w rozwoju kanału był e, Marek, który zrobił materiał o Daście. Jakiś czas temu Marek e, zajmował, znaczy no, próbował, e, co mu się oczywiście udało na szczęście, e, wprowadzić grę pod tytułem Dust Tactics i stać się jej dystrybutorem. Markowi jak najbardziej to się udało. Efekt jest tego taki, że no ten Dust i ta scena dustowa bardzo mocno, bardzo fajnie rośnie, ale Marek przy okazji zrobił absolutnie rewelacyjny filmik. Kiedy ja zobaczyłem ten film i zobaczyła go moja żona Klaudia, no to e, stwierdziła, o nie, na pewno nie, ten, taki, takie, takie materiały właśnie masz robić, ponieważ moja żona doskonale wie, że ja może umiejętności mam, ale chęci to w pewnym, w pewnym momencie, no nie chciałem jakoś tyle nad tym siedzieć, wiecie, jak człowiek wraca, kurde, z pracy, chce sobie odpocząć, e, a w tym momencie nie, to jest jeszcze materiał, trzeba ograć, trzeba to wszystko złożyć, to trwa absolutnie dużo e, czasu. Czasami siedzę e, po przyjściu do, z, z pracy do dwudziestej drugiej, dwudziestej trzeciej, cały czas non-stop e, pracując i troszeczkę to jest upierdliwe. E, O, ktoś właśnie jedzie, tak? Uuu, kto tu będzie jechał? O proszę, kłady, no tak. Bardzo fajna rzecz. Jeden, dwa. Dobra, to niech chłopaki przyjadą. No. To może teraz troszkę się powietrze zepsuło. O, tak, spaliny, rewelacyjna sprawa. No ale dobra. E, o czym to ja e, mówiłem? Tak, o e, materiale w postaci, który był taki przybijający, to oczywiście był materiał Marka i e, zostałem namówiony przez żonę i zresztą sam miałem takie samo zaparcie, że zrobię coś e, fajniejszego, lepszego, ciekawego. No i praktycznie chyba doszliśmy do miejsca, e, w którym to kręciłem. Nie wiem, czy pamiętacie e, taki materiał o grze Magic the Gathering, e, gdzie mniej więcej pokazałem, co to jest za gra, jak w to się gra, e, czy warto, czy nie warto. To generalnie było <laughs> za tymi drzewami. Tam jest taka e, skała, przy której chyba też powtarzałem ekstremalnie dużo razy, e, co po niektóre ujęcia, szczególnie tak przy tych skałkach, no ale w końcu dobra, wyszło i to był materiał, który mnie ekstremalnie satysfakcjonował. Miał dobre wejście, miał jakieś tam mm, bardzo fajne mm, ujęcia, tudzież efekty. No i rzeczywiście to zatrybiło i Game Troll od pewnego momentu zaczął słynąć z takiej bardzo dobrej jakości. Po kolejnych zbiórkach Marek dostał kamerę, zresztą po tej ostatniej, Carlos dostał nieco wcześniej. No i można powiedzieć, że już teraz te materiały robimy w jakości full wypas H D. Mamy coraz lepszy dźwięk, pracujemy nad tym, co nie jest wcale takie łatwe.
Zobaczcie sobie nawet po takich super mega topowych kanałach, nie wiem jak tam abstrahuję czy coś, nie, jak ciężko <laughs> jest zrobić dobry dźwięk, akurat oni mają duży, dość duży z tym problem. No ale dobra, mamy to coś, teraz będziemy się rozwijali dalej. Mamy kolejne elementy do streamingów, mamy całą masę pomysłów, mamy nowego trolla Daniela, który będzie ogarniał gry figurkowe, tak więc słuchajcie, pomysłów, pomysłów jest coraz, coraz więcej, cały czas idziemy w taką stronę, cały czas oczywiście planszówkową, bo stąd wyszliśmy, ale chcemy robić materiały właśnie o grach bitewnych, o Magicu, grach karcianych, o grach R P G. Temu służyło właśnie taki odcinek pilot z Baniakiem, gdzie nakręciliśmy Wam materiał właśnie pod tytułem i o grach R P G, które też się przecież za, za młodych lat grało. Tak więc pomysł mamy na rozwój. Właściwie od września zobaczycie taką bardzo fajną, <laughs> nową twarz trolla. No i zobaczymy, czy Wam to się będzie podobało, aczkolwiek spokojnie, cały czas, cały czas to będzie taki dobry, stary troll. Będą planszówki, będą gry karciane, będą gry bitewne, będą gry R P G. No a co dalej, to nie zobaczymy. Wiele osób pyta, kiedy do zespołu dołączy tutaj jakaś dziewczyna. Ja nie mogę, kurczę, droga jest jak, <laughs> jak najbardziej absolutnie, totalnie otwarta. Jeśli jesteś osobą bardzo dobrze oblataną w grach R P G, tudzież chcesz spełnić fantazję widzów, czyli być jeszcze dziewczyną, no to jak najbardziej zapraszamy do ekipy, bo <laughs> można powiedzieć, że takiej osoby powoli trochę zaczynamy szukać. I oczywiście na koniec podziękowania dla widzów, że tyle oglądacie, dla wszystkich tych, którzy ze mną współpracują. Dziękuję za cierpliwość, bo wiem, że czasami jestem absolutnie totalnie ciężką osobą. No, jak najbardziej dla mojej żony, która mnie wspiera totalnie w każdym elemencie i czasami wypycha, no zrób jeszcze to, zrób jeszcze to, super, absolutnie kochanie, fajnie, fajnie, że to, że to robisz. Wiele osób mówi, że mam mega wsparcie od żony i ja to też widzę, jak najbardziej wiem i to jest świetna sprawa. I na koniec ble, jakiś robale las, kurna mać, no tak, mieszczuch przyjechał na wieś. Do tego wszystkiego też wielkie, wielkie, wielkie podziękowania dla mojej mamy, właściwie o której od jakiegoś czasu nie mówię, no bo, że tak powiem, nam relacje się troszkę rozluźniły <laughs> przez to, że mieszkam dużo dalej. Aczkolwiek w pewnym momencie było takie załamanie tego wszystkiego, że jakoś nie chciało mi się dalej tego robić i tutaj moja mama bardzo mocno i jeszcze jak to ona, bardzo mocno na torach mnie <laughs> postawiła i stwierdziła, robisz to, bo to, co robisz, rzeczywiście jest fajne i ma przyszłość. I fajnie, to też jest kobieta, która kupiła mi pierwszą grę planszową. To był Talizman, czy jeszcze nie Talizman, to się wtedy nazywało Magia i Miecz, od którego w końcu też się wzięła nazwa kanału, czyli Troll. Zawsze lubiłem grać tym trollem. No i kiedy myślałem o nazwie kanału, absolutnie totalnie prawie że nie miałem wątpliwości i nazwałem to w, go w ten sposób. O, dobra, rozgadałem się chyba jakoś absolutnie absurdalnie, e, tak więc, no co, ja sobie jeszcze gdzieś pójdę sentymentalnie, a was zostawiam z taką prostą historyjką na dobry początek tego a, tygodnia. Więc to tyle na dzisiaj i do, mam nadzieję, kolejnych lat. E, do zobaczenia. To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się. Hej! O, tam jeszcze nie byłem.